Moi kochani, usiądźcie na nasze ogłoszenia. Troszkę różnych formalności tutaj mamy do przedstawienia. Bóg zapłać najpierw za dar waszej modlitwy z wami. Cieszę się, że drodzy Państwo jesteście. Dziękuję i Bóg zapłać naszym ukochanym internautom. Dziękuję tym, którzy brali udział w pielgrzymce na Wykrot. Bóg zapłać. Niech Pan Jezus błogosławi tu obecnym Pani Beatce i Panu Jasiowi w ich jubileuszu małżeńskim i urodzinach. Niesłychanie się cieszę z tej relacji, że mam Was blisko, że jesteście filarem dywizji, głównym filarem dywizji Czerwone Berety. Dziękuję za ognisko Chrystusa Króla, Dom Modlitwy i Królowej Matki Bożej. Panu Jasiowi dziękuję za zrobienie kolejnych dwóch pięknych kadzideł, drodzy Państwo, poświęcę je przepiękne, uczynione. My się już przygotowujemy do uroczystości Ducha Świętego. Przyjdą dodatkowe rzeczy na mszach świętych polowych, że od momentu rozpoczęcia konsekracji będą zapalone dwa, dwa kadzidła dodatkowe na zewnątrz, żebyście wiedzieli, że tu się dokonuje misterium. Przepiękne kadzidła Pan Jasiu wykonał. Po, już po konsultacjach wszystkich mamy tak precyzyjne kadzidła, że się nie wysypie, w sensie jak ktoś nie uderzy gdzieś, nie? Ale technicznie do obsługi, a szczególnie to ołtarzowe jest niesłychanie lekkie. Jestem bardzo za to Panu wdzięczny. Patrząc tu na Was obecnych, widzę tutaj Panią Basię. Tak tulę Panią do serca. Pani Basi od końca lutego. Cieszę się piękną falangą Pani kwiatów. To jest coś nieprawdopodobnego. Jeszcze z dwa tygodnie pokwitną. Tu się dopiero teraz budzi czwarta tura krokusów. Dziś Panią muszę wziąć na spacer, żeby pokazać przy Bogu Ojcu, bo tam i trzecia fala idzie, bo już pierwsza fala legła, bo już przekwitnęła. Więc jestem niesłychanie wdzięczny za każdym razem, kiedy je widzę, myślę o Pani, dziękuję i mówię Bóg zapłać. I nie mówię stop dla krokusów, niech co roku tutaj setka się znowu gdzieś wgrzebie, bo to jest coś przepięknego, jak ta łąka nasza cudownie wygląda w tych kwiatach.
Patrzę na kalendarz liturgiczny. Dziś mamy drugą niedzielę, drugi dzień kwietnia, piąta niedziela Wielkiego Postu, niedziela pasyjna, kolor czarny. Mamy koronkę Bożego Miłosierdzia, ale to to w pół do czwartej, czwarta godzina zaczniemy, bo też musimy mieć godzinkę przerwy na posiłek, to się nie da funkcjonować Państwo. Ten rytm jest taki. Później kazanie, śpiewamy całą koron, koronka, śpiewamy wszystkie gorzkie żale. Przypominam Państwu, codziennie my tu śpiewamy po jednej części gorzkich żali. W kalendarzu, w kalendarzu pisze rozpoczęcie tygodnia jerychońskiego. Mamy całoroczne, więc Bóg zapłać czuwającym. Czwartego we wtorek mamy świętego Izydora. Rozpoczynamy nasze rekolekcje, więc pójdziemy do niego z procesją, bo mamy figurę Izydora. Tam odmówimy po mszy litanię, musimy go cenić. W piątek Wincentego Ferreriusza, wyznawcy szalony. Moi drodzy, szalony święty, po siedemdziesiąt tysięcy słuchaczy nawracał. Mówił w swoim języku, a ludzie go wszyscy rozumieli. Gdziekolwiek do Europy przyjeżdżał, Duch Święty tak działał. To są fenomenalne, fenomenalne przestrzenie, które stają przed nami. We czwartek, pierwszy dzień miesiąca, co po niej czwartkowa godzina święta, procesja eucharystyczna. Mamy modlitwy za kapłanów. W piątek jest pierwszy piątek miesiąca. Wystaw litania do serca Pana Jezusa. Modlitwy, będzie też formularz modlitwy do Boga Ojca, bo siódmego, gorzkie żale. W środy i w, w piątki mamy u nas urzędowe drogi krzyżowe. Wiem, że to ogromny wysiłek dominików, ale dzieci, bez tego ja sam też nie wiadę, nie? Więc mamy czas, kiedy nikt nas wieczorem nie, nie atakuje. Ósmego, moi drodzy, msza święta za parafian, tych, którzy wpisali się do parafii internetowej żywych i umarłych. Za tydzień mamy niedzielę palmową, niedzielę kwietną. Panią Anię proszę, by zadbała o piękne bazie. U nas się nazywały to kicki. Więc żeby Państwo wiedzieli, to górale mają na wszystko swoją nazwę inną. I zaczynamy, dzieci, Wielki Tydzień od Wielkiego Poniedziałku. Kto może, zachęcam do postu sześciodniowego. Ofiaruję go za księdza kardynała Dziwisza. Taki był rozkaz Pana Boga w dwa tysiące dziesiątym roku. I dokładam a księdza arcybiskupa Marka.
Skoro Bóg nic nie odwołał, to ja to utrzymuję. I Wielki Czwartek, niech pani Krusia sprawdzi, jaka jest intencja, znaczy Wielką Sobotę, żeby mszę świętą, to prawda, jak ktoś się wcisnął, no to, ale muszę, na, napiszmy za księdza kardynała Dziwisza i księdza Marka msza święta. Tak sobie Bóg zażyczył. Dziesięć lat temu bym Wielką Sobotę mszę świętą ofiarował za księdza kardynała, a jego serce może skuszeje, bije się w tej chwili już tylko o niebo dla księdza kardynała, aby poznał Boga, pokochał go całym sercem. Zmartwychwstanie mamy szesnastego. Będziemy bardzo uroczyście przeżywali wielki, wielki tydzień domowników. Już proszę, nie ma żadnych prac tego dnia, tylko umycie betonów któryś tam dzień. Kto żyw chce wziąć do, do, do Kalwarii na Wielki Piątek, uroczyste posiedzenie pokarmów, adoracja, to już z panią Helusią rozpocznę, omówię ile, jakie są możliwości też techniczne, bo macie swoje domy, więc tyle będzie adoracji, to dom, domownicy oś, o, potrafią osiem i też będzie, nie? To nie jestem w stanie niczego od was, aniołki, na siłę brać. Przypominam, Wielką Sobotę będziemy mieli dwie, dwie wieczerze. Ktokolwiek na pustelnię przyjedzie, jak nie jest elegancko ubrany, w majtkach przyjdzie, byle jak nie, niech pustelnię opuszcza. Dotyczy to przede wszystkim moim siostrzeńców, którzy nie znają savoir-vivre i chcą, żeby wujek był dostosowany do wszystkiego. Na Wigilię w goliźnie przychodzi i nie może nic powiedzieć i spełnić warunki. Więc komu nie odpowiada ten styl, nie przybywa. Patrzcie na moich panów lektorów, jak pięknie ubrani. Panie Jarku, jakby dzisiaj pan nie dawał mi tekstów, ja o wszystkim zapomniałem. Ja dzisiaj zapomniałem, że wy jesteście, rozumiecie? Do mnie przychodzić, trzeba mi szturchnąć, dawać im szał. Ja nawet nie myślałem o tym, nie? Nawet nie wiedziałem, kiedy dawaliście mi. Stąd, stąd jasno zaznaczam. Pustelnia ma swój program. Jeśli ktoś przywiezie swoje dziecko, to musi dziecko nauczyć i siebie, że trzeba dostosować do rytmu, a nie nagle cały świat koło dziecka. Dla mnie teraz to jest, siedzimy w domu i problemów. Jak ktoś by chciał z nami przeżyć święta, zapraszam. Ale tu nie potrzebuję żadnych wizjonerów i ktoś chce załatwiać swoje interesy tego dnia. Tu nie załatwiamy nic, żadnych broszurek, niczego. Nie dostosujesz się, wyrzucę po prostu. To już nie ma sentymentów, bo my też chcemy to pięknie przeżyć, a nie znowu bać się i pilnować. Więc jeśli ktoś jest sam, czy chce rodzina przyjechać, dzieci, wchodzimy w rytm. Z wielką radością. Pustelnia ma tyle miejsca, że mogę również z wami z radością przeżyć święta. Ucieszę się, jak pani Basia będzie z nami.
Czy inni moi stali bywalcy. Wielką Sobotę najpierw będzie wieczerza starotestamentalna. Skoro mamy swoją hodowlę owiec, dlaczego nie zabić dwa jagnięta? Ta sama ceremonia, na mszy świętej umyję wam nogi wszystkim, którzy tu będą. Ucałuję w tym roku każdemu stopę. Mam Panu Bogu za co dziękować, mając was. Każdego, kogo tu Pan Bóg daje, jest darem lub doświadczeniem. Pan Bóg daje tak łaskę, że się dość szybko da poznać doświadczenie. Ale czasami jest to przygotowywane latami, perfekcyjnie klejone. Dopiero po wieczerzy Wigilii, tej starotestamentalnej, pójdziemy na naszą wieczerzę, tylko zaznaczam, że na tej naszej nie będzie żadnego mięsa, niczego, tylko jajko. Nawet nie będziemy, tylko nawet, nawet nie będzie, no jajka mogą być. Dopiero główny posiłek jest po rezurekcji. Zmartwychwstań, tylko msza święta o szóstej procesja i o dziesiątej nie ma. Jak chcę z dominikami usiąść, chcę jeść śniadanie trzy godziny, rozumiecie? Później chcę wziąć wszystkich na spacer do ogrodu, popatrzeć na kwiaty, pogłaskać barana, krowę, pomodlić się, wrócić na obiad. Dzieci, cały czas nam się spieszy, mamy dużo pracy. Jest taki dzień, który musimy uszanować. Już zapowiadam, jak będzie to wyglądało. Dziękuję kolejnej osobie, która zapisała się na rekolekcję dwadzieścia cztery, pani Katarzyna Migdalska, Opoczno. Wołam o czterdzieści osób we wtorek o osiemnastej. Rozpoczynamy rekolekcję za kapłanów, trzecia tura. Z tej książeczki, którą Państwo znają. Pan Jezus mówi do swojego kapłana. Piękna, krótka, niegruba broszura, bardzo mocna, pokazująca łaskę kapłaństwa i zarazem dramat kapłaństwa, jeśli nie jest się wtopiony w Boga. Na post dla zmysłów zapisały się kolejne trzy osoby: Stanisław Bober, Anna Gajewska, Aleksander Zątek, pan Bober Krosno, Gajewska Ania Bolesławiec, Aleksander Zątek Śląskie. Jest na post od zmysłów zapisanych trzysta sześćdziesiąt dwie osoby. Idzie to w wymiarze ilościowym dosyć topornie. Wiecie, jest to forma, w formie umartwienia. Czwarty punkt naszych przygotowań do Dnia Ducha Świętego umartwienie. Umartwienie zmysłów, zero telewizji, zero internetu, <clears throat> zero gazet, zero radia. Internet na tyle, na ile służy pracy czy pogłębieniu życia duchowego.
Chcę podziękować tym, którzy się modlili w tym tygodniu na Różańcu Jerychońskim. Były to trzydzieści cztery osoby. Panowie Tadeusz, panie Anastazja, Maria Bielsko, Maria Rzeszów, Ania, Basia, Danuta. Kraków, grupa pana Romana, pan Roman, Kazimierz, Maria, Danuta, Kasia. Grupa krakowska pani Bożeny, pani Bożena, Aniela, Stefania. Grupa śląska, pan Piotruś, Darek, panie Ania, Maria. Grupa jordanowska, panie Krystyna, Aniela, Małgosia, Ania. Grupa jasienicka, Cecylia, Ania, Małgosia i cieszymy się, bo po raz pierwszy chyba był pan Jerzy, albo już był kiedy, bo to z nami jest nowa twarz. Grupa Bielsko-Biała, pani Alicji, pani Alicja, Dorota, Lucyna, Stefania. Grupa Jędrzejowska, dzisiaj była część trzecia, znaczy jedna, pierwsza część pani Honorata, Ewa i Weronika. Bóg zapłać za te modlitwy. Tygodniowy meldunek stanu, co się dzieje na naszej, moi drodzy, stronie telewizyjnej. <clears throat> Dwie osoby odmówiły nowennę za papieża, ofiarowały osiemnaście aniołów, województwo podlaskie i podkarpackie. Ojciec Święty ma na koncie dwieście sześćdziesiąt dziewięć nowen. Wysłaliśmy na Rzym, jeśli Bóg je te modlitwy uznał, osiemnaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt aniołów dla ochrony papieża Franciszka. Na odcinku Kocham kapłańskiego, katolickiego kapłana polskiego, Armata Powstańcza, Ognisko Miłości, nic nie powstało. Na okręcie Święty Kazimierz Królewicz jest nowy wpis. Paulina Stromska, Somonino Kaszuby wybrała dzień dwudziesty czwarty, godzina dziesiąta, jedenasta. Jeszcze jest wolnych miejsc z siedmiuset czterdziestu czterech na tym okręcie <clears throat> trzydzieści, trzydzieści pięć. Jeśli dojdziemy poniżej trzydziestu, będę wodował kolejny okręt internetowy. Przypominam, płyną pełne okręty. Chrystus Król, Króla Polski, Niebowzięta Bóg Ojciec, na każdym okręcie jest wpisanych siedemset siedemdziesiąt cztery osoby. Prawie pełny jest Święty Kazimierz Królewicz. Wodowaliśmy teraz okręt Ducha Świętego. Jeśli Państwo w swoich rejonach ma, znaleźlibyście dwadzieścia cztery osoby i podzielicie na godzinę, to zapisywać już pani Usia z Jastrzębia Zdrój zebrała jedną grupę i siedemnastego miesiąca jest zajęty. W tym tygodniu na Wieczernik Ducha Świętego dwudziestego ósmego trzydziestego kwietnia wpisało się już czterdzieści osiem osób. Do nowicjatu zapisały się dwie osoby. Na post zmysłów zapisało się siedemdziesiąt pięć osób. Na śpiewnik zapisało się siedem osób. Na rekolekcję zapisało się sześć osób. Przypominam, co drugi dzień wołam uparcie w kółko, co to jest post dla zmysłów. Duch Święty nam naznaczył pracę przygotowawczą, idąc przez wytyczne świętego Jana Ewangelisty i wytyczne Świętej Agnieszki mamy i, i prośbie Matki Bożej mamy cztery punkty pracy. Wiedza, czyli mamy konferencję, modlitwa, mamy wieczerniki i wy macie modlitewnik do Ducha Świętego na ten cel przygotowany. Trzecie, post, czyli pościmy o chlebie i wodzie w środy i w piątki przed wieczernikiem przez trzy dni. I czwarte, umartwienie, bo parę uwag już było konkretnych, więc idąc za wytycznymi świętego Pawła, moi drodzy, <clears throat> wyjaśniam, że Duch Święty działa w Kościele przez sakramenty. Tymczasem wielu w Kościele szuka, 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 nie, nie szuka wśród nas, was, Ducha Prawdy, ale rozrywki. Duch Święty nie, jest, nie, nie będzie działał dla zabawienia tłumu. Wszystkie te protestanckie, charyzmatyczne triki w Kościele to jest zabawianie dzieci tłumu, to jest ciekawość, żądza wiedzy, był opętany, nie był, co się działo, mówił językami. To, to nie jest, nie jest ta forma, bo z nieba łaska przychodzi płynąca z krzyża zbawienia, a nie wrzaski, wywalenie tabernakulum, święty rozdający komunię dzieci. To jest przecież rozbój w biały dzień. Stąd święty Paweł dał nam konkretne ostrzeżenie przed telewizorem. Jest cudowne orędzie o Duchu Świętym. Daje fragment. Strzeżcie się obcować z grzechem. Kto z was ogląda telewizor, obcuje z grzechem. Gdyby nie dzieliło was od niego szkło, od telewizora, gorszylibyście się i uciekali, gdyby na waszych oczach zabijano człowieka, gwałcono, okradzano, obijano. A wy na to patrzycie i mówicie, że to nie jest rzeczywistość. Pan święty Paweł mówi bardzo konkretnie. Ja wam mówię, wpuściliście do swoich domów grzech, bo szkło nie jest dla niego przeszkodą. Zły duch ma moc przechodzenia przez ściany, a więc również i przez szkło. Stąd też powstała idea umartwiania zmysłów, zero telewizji, internetu, gazet kolorowych, radia. Bardzo mnie uderzyły jego słowa. Zastanówcie się nad tym poważnie, bo jeśli wasze posty odbywacie wpatrując się w obraz bestii, czyli telewizor, a oczekujecie na zstąpienie Ducha Świętego, nie rozumiecie, kim jest Duch Święty i czym jest wasza wiara. Dlatego widząc po tempie, ilu was przyjeżdża na wieczerniki, a po tempie zapisywania się na post, na zmysły jest na razie trzysta sześćdziesiąt, no to mówię do was słowami Matki Bożej z Quito, które powiedziała do siostry Marianny. Stworzenie o twardym sercu i o powolnym działaniu. Skoro jesteście wpatrzeni w telewizor, w obraz bestii, jak możecie oczekiwać na zstąpienie Ducha Świętego? Wy nie rozumiecie, kim jest Duch Święty i czym jest nasza wiara.
Kolejne firmowe ogłoszenia. Pani Agatka ukochana, mimo że pracowała wczoraj ze mną, bo ją wziąłem do pracy, znacie mnie, zdaje mi rachunek, no bo cały czas przy komputerze, nie? To przecież to choćby ją słońce dotknęło na chwilę, żeby ty tych witamin miała A więcej. Stan na miesiąc marzec Wielkiej Nowennie, bo ona do, do końca roku trwa, mamy zapisane trzynaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt jeden. Anioły za papieża osiemnaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt sześć. Do rycerstwa Chrystusa Króla tylko na tym okienku telewizyjnym zapisanych jest cztery tysiące sto siedemdziesiąt osób. To jest gdzieś jedna trzecia, mniej więcej, tego, co przemiela się przez nasze ręce. Parafia internetowa Chrystusa Króla ma tysiąc sześćset już czterdzieści dwóch członków. Kocham Polskiego Kapłana podpisało się trzysta siedemdziesiąt cztery osoby. Współodkupicielka, petycja do Rzymu i pośredniczka łask o piąty dogmat raptem sto pięćdziesiąt cztery. Tu macie wykres, jak kochacie Matkę Bożą. Wielka Nowenna zapisało się w tym miesiącu minionym jedenaście osób. Małopolskie siedem, spoza Polski dwa, podlaskie świętokrzyskie jeden. Dla papieża zebrano siedemnaście nowen. Pomorskie cztery, łódzkie trzy, małopolskie, podkarpackie, spoza Polski i podlaskie dwa, mazowieckie i śląskie jeden. Do Chrystusa Króla zapisało się trzydzieści dziewięć osób. Spoza Polski trzynaście, łódzkie sześć, mazowieckie pięć, małopolskie cztery, śląskie, warmińskie trzy, świętokrzyskie, pomorskie dwa, podkarpackie jeden. Jaki wykaz na mapie religijności polskiej? Taki sam wykaz w działaniu. Oczywiście tu się dzieci nic nie zmienia. Parafia internetowa przybyło siedem osób w ciągu miesiąca. Czyli ona cały czas rośnie. Dwie spoza Polski, lubelskie dwie, zachodniopomorskie, małopolskie, podkarpackie jeden. Kocham polskiego kapłana w tym miesiącu jedna osoba. Podaję stan naszego portalu Regnum Christi, strony internetowej. Kliknięć w tym miesiącu było prawie dwadzieścia tysięcy, spadek o trzynaście procent. Tylko przypominam, w tamtych miesiącach był wzrost o sto procent. Więc to jest, jak jest po dwadzieścia tysięcy kliknięć, to jest bardzo żywotna strona. Średnio na dzień wchodzi ponad sześćset osób. Jest kliknięć. Ra- meldunek ze strony internetowej Christus Vincit. Wszystko utrzymuje się na poziomie ponad czternaście tysięcy niezależnych komputerów. Czyli jak ja wchodziłem pięćdziesiąt razy, to tylko komputer notuje jedno wejście. Ilość odsłon, odsłon ponad sto sześćdziesiąt, moi drodzy, tysięcy.
Z Polski najwięcej, siedemdziesiąt pięć procent, U S A sześć procent, Niemcy prawie sześć procent, Kanada cztery procent, to są nasze główne siły. Anglia rośnie, Austria po półtora punktu i <clears throat> około jednego oczka Australia, Francja, Norwegia. <clears throat> Nastąpił raptowny wzrost prawie o dwa oczka w Małopolskim, bo Śląsk był tuż na karku, w tej chwili już półtora punktu Małopolskie wyprzedza Śląsk. Mazowieckie ma dwadzieścia pięć procent sesji, dwadzieścia sześć prawie, Małopolskie szesnaście i pół, Śląskie piętnaście, Podkarpackie sześć i pół, Pomorskie sześć cztery, Wielkopolskie pięć siedem, Dolnośląskie pięć trzy, Lubelskie pięć osiem, Świętokrzyskie trzy i pół, Łódzkie dwa osiem. Z oglądalności Warszawa bije wszystkich, dwadzieścia dwa procent wziął miasta, Kraków jedenaście, Wrocław cztery i Poznań tyle samo, ponad trzy, blisko cztery Katowice, Lublin, koło trzech Gdańsk, Kielce, po dwa oczka Łódź, Rzeszów. Oglądalność, zainteresowanie, największe ogłoszenia bieżące, post dla zmysłów, kontemplacja Ducha Świętego w listach Świętego Pawła. Na wieczerniku było dużo oglądać, ponad dwa tysiące. Armata powstańcza nie powstała w tym miesiącu. Ognisko miłości powstało w Krakowie. Mało, Małopolskie. To tyle, moi ukochani, i naszych y, wszystkich, wszystkich ogłoszeń. Jeszcze, jeszcze są, przepraszam, przepraszam. Jeszcze starym zwyczajem w niedzielę czytam Wielką Norę, Wielki Kamień, Wielką Rurę, czyli ofiary, jakie Państwo składaliście w minionym tygodniu na nasze, moi drodzy, na nasze działania. <clears throat> Madej Małgorzata, Wielka Nora, Mieczysława Władyka, tam był Kraków, tu jest Oława, Teresa Kędzierska, Oława i Janina Pigoń. Przypominam Państwu, <clears throat> że przygotowujemy się do wybudowania pomnika ocalenia. Na razie jeszcze nie ma godziny W. Zbieramy materiały, przygotowujemy pewne punkty i na ten cel te ofiary przeznaczam. Wołam o sześćdziesiąt złotych od osoby. Wielka Nora złożyło już pięćset osiemnaście, to była druga, druga grupa, drugi projekt. Pierwszy to jest Wielki Kamień. <clears throat> osiemset pięćdziesiąt trzy osoby ofiary złożyli. Irena Dudka, Hańczowa, Mieczysława Władyka, Madej Małgorzata Kraków i rodzina Klimowicz Żagań. I Wielka Rura to jest najnowsza nasza, moi drodzy, inicjatywa. Na, na Wielkiej Rurze jest ofiar, moi drodzy, sto osiemdziesiąt dziewięć. Ofiary złożyli w tym tygodniu Mieczysława Władyka, Kędzierska Teresa Oława, Małgorzata Madej Kraków i Zaręba Elżbieta Dortmund. Od pierwszego lipca rozpocznę kolejne dziobanie i błaganie. Długa rzepka. A teraz wystawienie Sanctissimum. Najpierw odmówimy dwie zwrotki akatystu, akatystu do Matki Bożej, bo mamy drugi dzień Wielkiej Nowenny przed trzynastym miesiąca. Matka Boża w Montechiari prosiła o dwunastodniową nowennę przed każdym trzynastym miesiąca i oferuje instytucjom kościelnym, które się będą modliły, ochronę przez dwanaście dni, błogosławieństwo i łaski powołań.